Rozdział 1. Ziemia i Mars. Kiedy byłem małym dzieckiem, dwiema rzeczami, które kochałem najbardziej pod słońcem, były Godzilla oraz gra na NES-ie. Więc oczywiście, kiedy wyszła gra Godzilla Monster of Monsters, poczułem się, jakby spełniły się moje marzenia. No, nie do końca. W sumie polegała ona na przechodzeniu losowych, bardzo monotonnych poziomów i czasami na walce z innymi potworami. Była średnia. Ale wtedy mnie to nie obchodziło. Dostałem tę grę na 10. urodziny i grałem w nią dniami i nocami. Niestety, rok później wymieniłem ją na Amagon i bardzo tego żałowałem, kiedy już dowiedziałem się, jaka ta gra była naprawdę. Ostatnio kupiłem nowy NES i po serii pytań i próśb mój kumpel Billy w końcu znalazł mi kopię Godzilla Monster of Monsters. Byłem bardzo podekscytowany możliwością zagrania w moją ulubioną grę z dzieciństwa. Nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby zapytać Billy'ego, gdzie ją znalazł. Dołożył mi też takie gry jak Legenda Zeldy, Bomberman i jakieś badziewie o nazwie Action 52. Ale liczyła się tylko Godzilla. Rozpocząłem grę, a nostalgia przypłynęła do mnie niczym fala. Ośmiobitowa piosenka z menu gry przepłynęła dumnie przez głośniki i wkrótce szczerzyłem się jak idiota. Niektórzy wyśmialiby mnie za granie w takie przeterminowane starocie, ale żadne gry nigdy nie dostarczały mi tyle radości, co te na NES. Te ośmiobitowe gry przenoszą mnie do czasów, gdy wszystko było prostsze i bezpieczniejsze. Ale po tym, co działo się w tej grze, nie mam już tych samych odczuć. Zapomniałem, jak szybko przemijała zabawa zniszczenia budynków Godzillą, w miarę jak poziomy się przewijały. Gra nieustannie bombardowała cię pociskami i ze wszystkich stron coś cię taranowało, a byłeś o wiele za duży, by ominąć większość z tych rzeczy.
Pomimo że ekscytacja szybko przeminęła, nie minęło dużo czasu, nim dotarłem do swojej pierwszej walki z bossem. Moim przeciwnikiem był Gezora, kiepskie, kałamarnicowate kaiju, który nigdy nie wystąpił w żadnym filmie z Godzillą. Najbardziej wkurzającą rzeczą w Gezorze jest to, że najpierw zapędza cię pod ścianę i okłada cię macką, a ty nie możesz się ruszać, dopóki on z ciebie nie zlezie. Ten ruch nie zadaje żadnych obrażeń, ale może cię tak unieruchamiać, aż skończy się czas na timerze i trzeba zaczynać walkę od nowa, a po tym czasie przeciwnik odzyska trochę życia. To rzeczywiście jest tak wkurzające. I on oczywiście zrobił to, gdy z nim walczyłem. Z tym, że chyba wywołał jakiś glitch w grze, bo jak raz zaczął mnie bić, to już nie odpuścił. Timer ma odliczać 40 sekund, a to trwało jakieś 5 minut. Po chwili grafika zaczęła nawalać. Cały ekran pokrył się czerwonymi kwadratami. To było dziwne, ale wyjąłem dyskietkę z konsoli, odkurzyłem ją oddechem i zacząłem grę od nowa. Nie mogłem pozwolić, by jakiś debilny bug stanął mi na drodze. Tym razem już pokonałem Gezorę i bez problemu załatwiłem też drugiego bossa tego poziomu, Mogerę. Potem przeszedłem do następnej planety, Marsa. Obejrzałem planszę poziomu i znalazłem coś niespodziewanego. W miejscu, gdzie powinien stać pionek warana, stał pionek tytanozaura. W grze było tylko 10 oryginalnych kaiju, a Tytanozaurus nie był jednym z nich. Tak mi się przynajmniej zdawało. Może Tytanozaurus był oryginalnie planowany w grze, ale z jakiegoś powodu zastąpiono go waranem? Oczywiście poczułem ekscytację. Nie dość, że grałem w moją ulubioną grę, to jeszcze miałem możliwość wypróbowania jakiegoś nowego prototypu potwora. Nie trzeba mówić. Przeszedłem wszystkie poziomy najszybciej jak się dało, by zobaczyć tytanozaura w akcji. Pokonałem Gezorę, nim udało mu się wykonać swoje mackowe kombo, lecz tym razem glitch zaczął się po jego śmierci. Postać Gezory nie osunęła się na dno, lecz wydała się być pożerana przez glitch. Jego oko zaczęło się nagle spawnować w losowych miejscach na ekranie. Wiem już, że te glitche z Gezorą były moim pierwszym ostrzeżeniem, że coś było bardzo nie na miejscu. Ale lekkomyślnie je zignorowałem i ruszyłem do walki z Mogerą, który tym razem miał swój własny glitch. Mogera był dwa razy większy niż powinien, co mnie trochę wystraszyło. Był też troszkę trudniejszy do pokonania niż zazwyczaj, ale wkrótce również go pokonałem.
Kiedy umarł, natrafiłem na kolejny glitch. Stało się to niezwykle szybko, więc miałem szczęście, że zdążyłem zrobić screena. Otóż najwyraźniej Mogera zaczął się rozpadać i topić. Oprócz tego, jeżeli przyjrzycie się dokładnie, zauważycie w prawym górnym rogu symbol przypominający ptaka w klatce. Nadal nie mam pojęcia, o co chodzi. Miałem już walczyć z tytanozaurem i martwiłem się, jakiego rodzaju glicze przytrafią mi się tym razem. Lecz ku mojemu zaskoczeniu wszystko z tytanozaurusem było na miejscu. Oprócz tego w grze wszystkie potwory były skalowane do rozmiaru Godzilli, ale on był jednak wyższy. Tytanozaurus w oryginale faktycznie był wyższy od Godzilli, więc uznałem, że taka zmiana była dobra. Po bardzo fajnej walce z potworem, którego miało nie być w grze, przejąłem wrogą bazę i ruszyłem nie na Jowisz, jak to zwykle było w grze, lecz na Patos. Ciąg dalszy nastąpi.